Że nie pozwalacie ludziom na świeżym powietrzu palić ognia. To jest tragedia. Tragedia. Kto tu nie bierze leków?
Wpadnie premia, wpadnie. Zadowoleni panowie będziecie z premii? O której przed chwilą wspominaliście i się nagrało?
A ty, czy ty pod drzewo przyjdziesz też, gdzie wisi już ktoś, podobno zabił trzech. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty dzisiaj przyjdziesz też? Tu woła nas ktoś, kto przed nimi zbiegł. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty tutaj przyjdziesz też?
Do lasu, rozumiesz to?
Pod drzewem jak cień, wolność kusi cię.
I to im się nie podoba. A ty im tym pomagasz. Za to będziesz też rozliczony.
Po tym, co się tu działo, każdy chyba pod drzewem dziś to wszystko skończy się.
Zaraz, zaraz, zaraz. Nie, takie pukanie to można popukać. Kluczyki.
A ty, czy ty dziś założysz też naszyjnik jak wąż, oplecie czule cię?
Czy wy go zatrzymujecie?
Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie.
Proszę nie utrudniać. To nie jest utrudnianie, pan utrudnia za nagrywanie.
Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty już poczułeś też, że wciąż wybór masz, czy poddać się, czy nie? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty zdecydujesz też, że już nie da się stać, na oślep trzeba biec. Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko skończy się. A ty, czy ty już rozumiesz też, czy chcemy, czy nie, czeka na nas śmierć.
O tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś to wszystko zacznie się.
To jest tragedia. Tragedia. Kto tu nie bierze leków?
Wpadnie premia, wpadnie.